Andrzej, wielkie gratulacje. Osiemnaste zwycięstwo stało się faktem. Spodziewaliście się tak łatwego spotkania?
Na pewno nie, na pewno nie, dlatego od samego początku wyszliśmy e, na pewno z dobrą energią, a agresywnie i myślę, że to nas też napędziło do e, łatwych punktów też w, w ataku, a później złapaliśmy troszeczkę pewności siebie i wszystko już ruszyło tak, jak powinno.
Do tej pory mieliście problemy, jak odnaleźć się po dobrym meczu. Po złym meczu zazwyczaj odpowiadaliście w taki pozytywny sposób. To chyba e, też można się z tego cieszyć, że e, trener Ranula tak was na, ten, na to spotkanie mentalnie też nastawił, że zagraliście dwa świetne mecze z rzędu.
Tak, oczywiście trener wspominał właśnie, e, że po tych gorszych meczach zawsze na, e, gramy przeważnie razem i, i wychodzimy z większą energią, gorzej po tych wygranych. E, dzisiaj e, cieszymy się, że udało nam się wyjść od samego początku, tak jak wspomniałem, no, najważniejsze z dobrą energią i agresywnie, a reszta w ataku e, dzielenie się piłką i odnajdywanie kolegów na wolnych pozycjach, więc e, wydaje mi się, że to e, był klucz do tego meczu.
Zadałem to pytanie Adamowi Waczyńskiemu, zadam im tobie. Na, na co stać w tym sezonie legionistów?
Na razie skupiamy się na <laughs> następnym meczu, e, żeby wywalczyć e, jak najlepsze miejsce e, teraz w play-off, a później e, mecz po meczu będziemy się martwić co dalej.
Dziękuję bardzo. Raz jeszcze gratulacje i powodzenia.
No nikt nie chce.